Dzień dobry, moi drodzy. Kłaniam się dzisiaj w sposób szczególny miłośnikom fotografii analogowej. Właściwie nie jest to prawidłowa nazwa, ponieważ analogowym sygnałem nazywamy sygnał ciągły. Aparat nie generuje sygnału ciągłego, tylko e, zdjęcie jako obraz trwały. E, ale ponieważ wszyscy uważają, że aparat jest analogowy, to ja też będę używał tej nazwy. W ręku mam Nikona F M z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Ten niezawodny aparacik miał na pokładzie wszystko to, co aparat powinien mieć i niczego, co byłoby mu zbędne. Mianowicie ma migawkę od jednej tysięcznej sekundy do jednej sekundy plus B, wielokrotną ekspozycję, ten guziczek się przesuwa i naciąga migawkę, nie przesuwając kliszy, kontrolę głębi ostrości, samowyzwalacz i to wszystko. Ach, światłomierz, światłomierz elektryczny, y, oparty na dwóch, y, fotokomórkach z fosforoarsenkiem galu. W-, ten aparacik jest następcą wspaniałego Nikkormata. Różnica była taka, że Nikkormat używał symulatora przysłony tak zwanych króliczych uszu. Jeżeli ktoś miał ten aparat wcześniej i miał aparat typu, obiektyw typu pre-A I z gładkim pierścieniem z tyłu, mógł przypiąć ten obiektyw do Nikona F M. Trzeba było tutaj nacisnąć guziczek i podnieść tą blaszkę, która była symulatorem przysłony w obiektywach typu A I. Obiektyw pre-A I przypinamy i działamy. Jeden jest tylko kłopot. Żeby zmierzyć światło prawidłowo, musimy przymknąć przysłonę tym ramieniem do pozycji roboczej. Przypin-, za-, zamykamy migawkę, sprawdzamy ekspozycję i robimy zdjęcie. Yy, oczywiście obiektyw typu A I też można przypiąć do Nikkormata, ponieważ ma królicze uszy. Ten aparacik był nazywany profesjonalnym albo półprofesjonalnym, albo amatorskim. Dlaczego profesjonalnym? Bo używali go profesjonaliści. Jeżeli profesjonalista miał w swojej torbie solidny i bardzo ciężki F dwa, to jako zapasowe body kupował sobie F M. F M oczywiście bez motora. Yy, na wypadek, gdyby F dwa przestał działać.
Wtedy zawodowiec szybko wyciąga F M i kończy pracę tym świetnym, pięknym aparacikiem. Ale ponieważ F dwa zwykle się nie psuł, więc F M był zwykle niewyciągany z torby. I to prawdopodobnie dlatego nazywany jest półprofesjonalnym. A dlaczego amatorskim? Dlatego, że ten kosztował pięć tysięcy dolarów albo więcej, a ten kosztował pięćset dolarów albo więcej. No więc dla amatora olbrzymia różnica. A obiektywy można było przypinać i zamieniać między sobą. Wspaniałe rozwiązanie. Natomiast naprawdę wspaniałe urządzenie to jest Nikon F M dwa z późniejszą modyfikacją F M dwa N. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Wspaniały, piękny aparat. Różnica jest taka, że F M dwa miał migawkę y, od jednej sekundy do jednej czterotysięcznej sekundy przy czasie synchronizacji dwieście pięćdziesiąt. Naprawdę rewelacyjne parametry. Poza tym był to ten sam aparacik, z jedną tylko różnicą, że tutaj już nie można było przypiąć obiektywu typu Pre A I. Można przypinać obiektywy A I lub A I S. To są aparaty, które są uważane za półprofesjonalne lub profesjonalne. Aparacik, który jest uważany za amatorski, pojawił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Był to Nikon F E. Piękny aparat z elektroniczną migawką. Jeżeli bateria wysiądzie, migawka nie zadziała. No owszem, przy czasie jedna dziewięćdziesiąta migawka pstryknie. Yy, ale generalnie ten aparat wymaga baterii elektrycznej. Do czego jest potrzebna bateria elektryczna? Do napędu migawki, ponieważ migawka jest elektroniczna z, <clears throat> z automatyką. Ustawiamy przysłonę, aparat sam sobie dopasowuje czas. Efekt jest taki, że klisza naświetlona jest równiutko we wszystkich, na wszystkich trzydziestu sześciu klatkach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim pojawił się ten wspaniały aparat F E dwa. To jest aparat z tytanową migawką, z czasami od ośmiu sekund do jednej czterotysięcznej sekundy. Oczywiście w trybie automatycznym pracujący, a więc nie pracuje bez baterii.
Czyli F E był uważany za aparat typowo amatorski, dlatego że ułatwiał pracę. F M był uważany za aparat typowo profesjonalny, dlatego że praca nim była wyraźnie trudniejsza. Zakłady Nikona postanowiły pogodzić amatorów z profesjonalistami i w roku dwa tysiące pierwszym ukazał się na rynku ten aparacik, prawdziwe dzieło sztuki, F M trzy A. Pracuje zarówno w trybie automatycznym, jak i w trybie manualnym. Migawka duraluminiowa od jednej czterotysięcznej sekundy do jednej sekundy plus B. I ten aparat uważamy za doskonałość, za doskonały manualny aparat z dodatkową automatyką ekspozycji. Aparat świetnie wykonany, bardzo trwały i niezawodny. Jeżeli ktoś planuje fotografowanie na kliszy, polecam ten aparat, ten aparat, albo ten aparat, albo ten aparat, albo ten aparat, albo ten aparat. Ręczę, że się nie zawiedzie. Dlaczego warto kupić Nikona, a nie na przykład doskonałego Pentaxa K tysiąc albo mm, Olympusa O M jeden? Dlatego, że dzisiaj fotografowie bardzo często mają w ręku aparat cyfrowy i do aparatu cyfrowego przypięty jest zoom. Obiektywy stałoogniskowe są bardzo drogie, ale jeżeli kupimy sobie Nikona z obiektywem starego typu, no powiedzmy, który ten jest obiektywem starego typu, który jest dużo tańszy od nowoczesnych stałoognisków, y, obiektywów, może go przypiąć do amatorskiego Nikona. Żadna inna firma nie zrobiła czegoś takiego. Y, wszystkie, y, czołowe firmy, Canon, Minolta, zmieniły bagnet przy okazji przejścia na autofokus w latach osiemdziesiątych. Nikon nie zmienił bagnetu. Nikon dołożył elektrykę, ale bagnet pozostał ten sam, a więc używając nowoczesnego Nikona, no ten nie jest aż tak bardzo nowoczesny, to jest D osiemdziesiąt, możemy używać obiektywów typu A I, obiektywów typu A I S. Nie da się przypiąć obiektywu pre-A I do tego aparatu. Nie ma takiej możliwości. Natomiast jest pewien kłopot. Profe-, wyższej klasy Nikony, pełnoklatkowe Nikony, będą współpracowały w trybie automatyki z tym obiektywem. Ten amatorski nie będzie pracował w trybie automatyki. Staje się ślepy, nie potrafi odczytać sobie wskazań światłomierza. A więc jeżeli robimy zdjęcie, musimy sprawdzić na ekraniku, w trybie manual oczywiście, musimy sprawdzić na ekraniku, czy jest prawidłowa ekspozycja i zmienić przysłonę. Można oczywiście wziąć sobie smartfona, wgrać aplikację pod tytułem Światłomierz, zbadać światło ręcznie, ustawienia przenieść do aparatu i zrobić zdjęcie. Zaręczam Państwu, że warto używać starych, stałoogniskowych obiektywów Nikon. Yy, najlepsze zoomy, no tutaj mam akurat Tamrona, najlepsze zoomy Nikona nie są tak dobre jak nawet prosty, niedrogi stały aparat, yy, obiektyw typu A I. Stała, stałoogniskowe obiektywy są naprawdę fantastyczne i służą, mogą służyć do tworzenia przepięknych obrazów. A jeżeli chodzi o, o to, czy, czy warto używać aparatu kliszowego, po co w ogóle wkładamy kliszę do aparatu? Otóż dlatego, że fotografowanie na kliszy jest trudne. Jest dużo trudniejsze niż fotografowanie aparatem cyfrowym. Yy, ponieważ plik cyfrowy po wyjęciu z aparatu wkładamy do jakiegoś programu graficznego, do Photoshopa, poprawiamy. Poprawiamy bardzo dużo parametrów. Yy, ale odbiorca, który ogląda prześliczne zdjęcie, zaczyna podejrzewać, że jest to fałszerstwo, że jest to oszustwo. A ponieważ dziś, dzisiaj żyjemy w świecie wirtualnym, w świecie rojącym się od oszustwa, ludzie tęsknią za czymś autentycznym, prostym i prawdziwym. A autentyczne wydaje się fotografowa-, yy, robienie odbitek bezpośrednio z kliszy, bez pomocy Photoshopa. Dziękuję pięknie za uwagę. Życzę mnóstwa cudownych zdjęć zrobionych na kliszach fotograficznych. Dziękuję bardzo.